Powiatowy Zespół Szkół Policealnych po raz siódmy był gospodarzem Targów Zdrowia. Inicjatywa skupia w jednym miejscu instytucje, firmy, osoby prywatne, w tym uczniów, dla których propagowanie zdrowego stylu życia jest najważniejsze.
Są kosmetyczki, podolodzy, są higienistki stomatologiczne, masażyści, terapeuci zajęciowi, opiekunowie medyczni.
Bo to właśnie od jakości świadczonych usług zależy, jak rozwinie się nasza dbałość o swoje ciało, ducha i sposób życia. To również, a może i przede wszystkim, świadomość każdego z nas indywidualnie oraz chęć dbania o siebie i otoczenie. Dlatego organizowanie targów jest tak ważne. Można przyjść, porozmawiać, rozwiać obawy i zobaczyć, jak wdrożyć odpowiednie nawyki.
Co roku promujemy zdrowy styl życia i to właśnie policealne studium, gdzie kształcimy opiekunów medycznych, higienistki stomatologiczne, a więc w tych zawodach okołomedycznych i przedstawiamy naszej młodzieży szkół ponadpodstawowych, jak zdrowo żyć, jak zdrowo się odżywiać, z jakich produktów korzystać. Dlatego też dzisiaj oprócz stoisk, które będą prezentowały zdrową żywność, zdrowe produkty kosmetyczne, zdrowy styl życia, mamy też wykłady. Wykłady dotyczące zarówno higieny osobistej, higieny jamy ustnej, wykłady z psychologiem, tak aby życie spędzić zdrowo.
Wybór Powiatowego Zespołu Szkół Policealnych przy ulicy Dworcowej w Wejherowie nie jest przypadkowy, bo to właśnie tutaj jest najwięcej kierunków związanych z propagowaniem zdrowego stylu życia. Tegoroczne targi zorganizowano przy współpracy z pierwszym liceum ogólnokształcącym w Wejherowie. Patronat sprawuje powiat wejherowski.